Efektowne akrobacje i eksplozja. Debiut europejskiej rakiety Spectrum za nami. Cygnus uszkodzony, następna towarowa misja na I S S odwołana i utrata łączności z polskim satelitą HYPE. Zaczynamy wiadomości Kosmogadki, a więc skrót najciekawszych astronautycznych wydarzeń z ubiegłego tygodnia. Niemiecka firma Isar Aerospace rozpoczęła nowy rozdział w historii europejskiego przemysłu kosmicznego. W niedzielę pół godziny po godzinie dwunastej z norweskiego Centrum Kosmicznego Andøya udało się wystrzelić rakietę Spectrum. Przypomnijmy, była to pierwsza próba orbitalna bezpośrednio z Europy, nie wliczając w to Rosji, a także pierwszy taki start wykonany przez prywatne przedsiębiorstwo ze Starego Kontynentu. Dziewiczy lot Spectrum nie trwał jednak długo. Tuż po oderwaniu się od platformy mogliśmy zaobserwować spadek prędkości wznoszenia konstrukcji, a po chwili problemy z jej stabilizacją. Po około trzydziestu sekundach od samego startu rakieta była już odwrócona do góry nogami, co mogło oznaczać tylko jedno. Faza wznoszenia dobiegła końca, a uderzenie w ziemię jest kwestią następnych sekund. Na szczęście konstrukcja spadła do wody, a infrastruktura naziemna pozostała nienaruszona. Pomimo niezbyt okazałego czasu trwania misji, Isar Aerospace okrzyknęło start wielkim sukcesem, podkreślając jednocześnie, że miał on na celu zebrać jak najwięcej danych dotyczących zachowania pojazdu. Firma chwali się dwoma następnymi egzemplarzami w produkcji i ma nadzieję wrócić na platformę startową jak najszybciej. Gwoli przypomnienia, Spectrum to lekka rakieta nośna o długości dwudziestu ośmiu metrów i tonie udźwigu na orbitę. O incydencie podczas transportu Cygnusa mówiliśmy już wcześniej, lecz dopiero teraz wiemy, że nie tylko kontener uległ uszkodzeniu. Niestety wypadek odczuł również sam statek od Northrop Grumman i to odczuł na tyle poważnie, że jego zaopatrzeniowa misja C R S N G dwadzieścia dwa na Międzynarodową Stację Kosmiczną została odwołana. Według nieoficjalnych doniesień kontener z modułem ciśnieniowym został upuszczony podczas rozładunku. W związku z tym wydarzeniem NASA zmodyfikuje zawartość ładunku misji C R S trzydzieści dwa, która w kwietniu ma zostać wykonana przez Cargo Dragona, tak aby załoganci I S S nie musieli martwić się o brak odpowiednich zapasów. Natomiast kolejna dostawa za pomocą statku Cygnus nie odbędzie się wcześniej niż jesienią. Czy to koniec misji satelity HYPE? Najmniejsze polskie orbitalne urządzenie i pierwsze w całości wykonane przez polskich studentów, jak zauważyła Alicja Musiał, od dziewiętnastego marca przestało komunikować się ze stacją naziemną.
Problem wystąpił podczas restartu urządzenia działającego jeszcze na starej wersji oprogramowania, do którego, przypomnijmy, planowano wprowadzić poprawki. Jedną z hipotez dotyczących przyczyny takiego stanu rzeczy jest wykonanie tej operacji wcześniej niż przewidywano, kiedy hype nie był ocieplany przez słońce. Jeżeli tak się wydarzyło, każdy kolejny restart spowodowany brakiem kontaktu może wypadać w niekorzystnych warunkach, co na razie uniemożliwia powrót urządzenia do stanu operacyjnego, lecz daje jakieś nadzieje na przyszłość. Inną możliwością jest awaria podczas samego restartu, co niestety oznaczałoby koniec misji. Do tej pory nie otrzymaliśmy żadnych nowych wieści, jednak wciąż wierzymy, że uda się uratować satelitę HYPE. Nareszcie United Launch Alliance może brać się do pracy. Vulcan otrzymał certyfikację dla wojskowych misji. Nowa rakieta U L A czekała na tę wiadomość prawie pół roku po wykonaniu dwóch certyfikacyjnych lotów w styczniu i październiku. Podczas tego drugiego doszło do awarii i odpadnięcia dyszy bocznego boostera na materiał stały, która jednak nie uniemożliwiła osiągnięcia nominalnej orbity. Przyczyną okazała się być wada fabryczna tego konkretnego egzemplarza. Następną misję U L A wykona jednak Atlas pięć, który wyniesie internetowe satelity Project Kuiper. Tuż po tym locie firma kierowana przez Torego Bruno planuje rozpoczęcie misji wojskowych przez Vulcana. Ciężko w to uwierzyć, ale obecne plany przewidują aż dwadzieścia startów firmy w tym roku. Jak na razie jest ich zero. Szansa na polską rakietę orbitalną? Raczej nie ma się co łudzić, lecz faktem jest, że Europejska Agencja Kosmiczna ogłosiła nabór do programu European Launcher Challenge, który ma wesprzeć rakietową branżę ze Starego Kontynentu. Każdy podmiot, który zakwalifikuje się do inicjatywy, może uzyskać nawet sto sześćdziesiąt dziewięć milionów euro. Polskie przedsiębiorstwa są na razie na etapie rakiet suborbitalnych, a więc szansa na taki kontrakt, konkurując z firmami, które już nad orbitalną konstrukcją intensywnie pracują, jest marginalna. Lecz jak zauważa Kuba Hajkuś w wywiadzie ze Space dwadzieścia cztery, korzyści naszej branży może przynieść znaczny udział Polski w budżecie tego programu. Im więcej środków zapewnimy, tym więcej funduszy zakwalifikowane start-upy zostawią później w naszym kraju, angażując polski przemysł w łańcuchy dostaw poszczególnych komponentów. A po co komu NASA i badania związane z kosmosem i naszą planetą, prawda? Niedawno dowiedzieliśmy się, że w ramach cięcia kosztów amerykańska agencja kosmiczna rozwiązała kontrakty o wartości czterystu dwudziestu milionów dolarów, które mają być niepotrzebne bądź niezgodne z aktualnymi priorytetami.
Przypomnijmy, że według nieoficjalnych doniesień budżet NASA na dwa tysiące dwudziesty szósty rok może być zmniejszony nawet o pięćdziesiąt procent, co byłoby katastrofalne dla wielu naukowych programów. Jednak wracając do tych najnowszych cięć, nie wiemy, czego one dokładnie dotyczą. Miejmy nadzieję, że nie projektów badawczych. dwudziestego siódmego marca mogliście usłyszeć o kolejnym obiekcie, który miał spaść na terytorium Polski. Mieszkaniec Bornego Sulinowa w województwie zachodniopomorskim poinformował o tym, że coś uderzyło w jego posesję, po czym zaczął wydobywać się dym. Jednak jak poinformowała Polska Agencja Kosmiczna, obiekt nie pochodzi z kosmosu. Wiemy, kto zbuduje lądownik dla europejskiego marsjańskiego łazika Rosalind Franklin, który jest częścią misji ExoMars. Ta ekspedycja na Czerwoną Planetę miała pierwotnie wystartować w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, lecz z udziałem Rosji, która miała zbudować między innymi właśnie lądownik. Ta możliwość została wykluczona przez zbrojny atak na Ukrainę, a Europa musiała odsunąć te plany o sześć lat. E S A oraz Thales Alenia Space, która jest odpowiedzialna za zastąpienie rosyjskich komponentów, wybrała do tego celu Airbusa, a wartość kontraktu to sto pięćdziesiąt milionów euro. Konstrukcja ta ma zawierać napęd, nogi do lądowania, rampy dla łazika i samą platformę, na której znajdzie się Rosalind Franklin. W ubiegłym tygodniu oglądaliśmy sześć startów orbitalnych, co powiększa ich liczbę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku do sześćdziesięciu pięciu. SpaceX dwukrotnie wystrzeliło rakietę Falcon dziewięć, raz z tajną misją Enroll sześćdziesiąt dziewięć, której ładunek był zupełnie tajny, a następnie Sokół wyniósł kolejne dwadzieścia siedem urządzeń konstelacji internetowej Starlink. Po raz trzeci w ciągu zaledwie dwunastu dni wystartował Elektron od Rocket Lab, który tym razem umieścił na orbicie osiem CubeSatów niemieckiej firmy OroraTech do wykrywania dzikich pożarów, a to wszystko w ramach misji Fighting Cold Wildfires Near You. Dwa razy swoje konstrukcje wystrzeliły Chiny. Chang'e pięć B E wyniosła geostacjonarnego satelitę komunikacyjnego Tianlian dwa zero cztery, a Chang'e siedem A tajny ładunek o oznaczeniu T J S W szesnaście, prawdopodobnie również o zastosowaniu komunikacyjnym. Zdjęciem wykonanym przez satelitę firmy Black Sky kończymy dzisiejsze wydanie Wiadomości Kosmogadki. Zapraszam na nasze media społecznościowe czy stronę internetową. Odcinek przygotował Łukasz Maćkowiak, który mówi już do usłyszenia.